Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będę robił bardzo prostą zapiekankę makaronową z kurczakiem i z brokułami. Myślę, że makaron i kurczak to takie połączenie, które naprawdę lubią wszyscy i chyba we wszystkich krajach. A więc zaczniemy od ugotowania makaronu. Makaron wrzucam na wrzątek i będę gotował 8 minut, ale najpierw jeszcze troszeczkę go osolę. Szczypta taka porządna soli wystarczy. I teraz wrzucam makaron. Po 5 minutach gotowania się dorzucę brokuł. Brokuł należy troszeczkę go porozdzielać na mniejsze kawałki. Myślę, że połowę takiego brokuła wystarczy. Wycinamy mniejsze różyczki. Jest to porcja dla dwóch osób. Minęło około 5 minut, więc wrzucamy teraz brokuły na następne 3 minuty. Makaron i brokuły ugotowane, więc wycedzamy. Gotowe i odstawiamy na bok. Teraz robimy pyszny sos serowy, a więc zaczynamy od przysmażenia cebulki. Wrzucamy porządną łyżkę masła. Wrzucamy pokrojoną w kostkę cebulkę. Podsmażamy dotąd, aż cebulka będzie miękka. Po jakiejś małej chwili należy wrzucić czosnek. Ja wrzucę jeden ząbek, ale go zetrę. Możemy go oczywiście drobno posiekać, ale wygodniej jest go zetrzeć po prostu na takiej tarce właśnie do sera. Gotowe. Teraz do cebulki wrzucamy czubatą łyżkę mąki. I wlewamy 300 ml mleka. Robiąc to oczywiście stopniowo i cały czas mieszamy. Teraz dodajemy sól, pieprz i gałkę muszkatałową. I wcieramy gałkę. Połowę takiego owoca.
Teraz wrzucę 3 rodzaje sera. Połowę świeżej mozzarelli, garść cheddaru i garść startej mozzarelli. I gotujemy dotąd, aż ser nam się nie rozpuści i nie zrobi nam się jednolity, pyszny sos. Zobaczcie. Spróbujmy, jak smakuje. Perfekt. Dobrze, sos zrobiony. Teraz wstawiamy patelnię i będziemy podsmażać kurczaka. Biorę jedną pierś około 150 gram i kroję ją w kostkę. Troszeczkę soli. Kurczaka nie przyprawiamy zbyt mocno. Gotowe i smażymy. Kurczaka będziemy smażyć około 6-7 minut. On nie może być całkiem usmażony, tylko tak do połowy. Kurczak już jest prawie gotowy, więc możemy pomalutku wszystko przekładać do naczynia żaroodpornego. Przekładamy makaron z brokułami. Przekładamy kurczaka i zalewamy to naszym serowym, pysznym sosem. Teraz na górę posypię takim świeżo zmielonym białym chlebem, żeby coś chrupnęło i żeby miało piękny kolor z wierzchu. Gotowe. I tak przygotowany makaron wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 25 minut. A więc spotykamy się za chwileczkę. Zobaczcie, jak moja zapiekanka pięknie wygląda. To jest po prostu ozdoba stołu, a jak będzie smakować, już zaraz się przekonamy. Odstawię, bo jest jeszcze bardzo gorąca, żebym mógł położyć po prostu na talerz.
I próbujemy. Chrupiąca na wierzchu i delikatna w środku. Pysznie, tanio i szybko. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli oczywiście podobają Wam się moje przepisy. Więc do zobaczenia już niebawem. Wow, ale to jest pycha.